Siemaneczko, dzisiaj taki kolega mnie zachęcił do takiej gry. No i co, gramy? Czerwona. No nie mogę być czerwoną, to muszę być niebieską. Dobra. <coughs> Ojej. No i co ja mam robić? A, mam tutaj jakieś bronie. Pistolet. No dobra, fajne. Dobra, słuchajcie, bo ja nie wiem, co ja mam robić. No mi każe iść tu. No to idę tu. Aha, i mam jakiś samolot? A jak tym się kieruje? O kurde. Ej, <laughs> widzowie, coś mi się zlagowało. Nie umiem w to grać.
Co?
No ale jak ja mam tym sterować? Jak ja mam tym grać? Sterować. Co jest grane? Gdzie jest mój samolot? Tu jest chyba. Tofik, nie gryź mi spodni. Dobra, jest. O, już wiem, jak tym sterować. Dobra. No to lecimy. Okej. Co to jest? Co to jest? No jakiś samolot tu jest i co? Dobra. Jakimś cudem go zabiłam.
Ej!
Rozbiłam się. Ej.
Widzowie, ja nie umiem w to grać.
Tofik. Tofik.
Aha, my możemy też taką tratwą płynąć.
Nie gryziemy tu.
Dobra.
Halo. Halo.
Kto w ogóle tym steruje? Aha, on.
Tofik.
Dobra.
Tofik. Ej.
O nie!
Tofik.
Co tu się stało? Ej! Ja nie umiem w to grać. No czemu ja zaś jestem tu? XD, umiem chodzić po lawie. Ej, boogie, boogie, bam, bam, let's go, buddy, buddy, boom, boom. Ale widzowie, jak w to się gra. No i co ja mam teraz zrobić? No co? O, wygraliśmy. Super. Aha, to za Robuxy. Ła. Dobra. Okej. Ej, boogie, boogie, bam, bam, let's go, buddy, buddy, bum, bum. Dobra, słuchajcie, odpływamy. Ej, boogie, boogie, bam, bam, let's go. Okej. No jak? A, tak się tym strzela. Ała! Ała!
Ej. Ała. Ała.
Dobra, słuchajcie. Jesteśmy gdzieś.
Ała.
Ale o co w tej grze chodzi?
Ała. Ała.
Aha, czyli to tak się robi.
Ała. Co to jest, Tofi?
To...
Ała.
Dobra, celuję w niego.
Tofi!
Dobra.
Nie można gryźć. Nie wolno gryźć piesków. Nie wolno gryźć. Nie. Do Ewy.
I co?
<laughs>
Ała! Ała, nie gryź mi skarpetek! Ała! Tofik! No i super, zginęłam przez Tofika słodziutkiego. Ała, nie gryź mnie! Dobra, ja chcę tym sterować. Podpłyniemy troszkę do nich tu.
Jest Ewa. Szukaj Ewy.
I wchodzimy.
Gdzie jest Ewa? Ewa.
No wchodźcie tam. Chodzić na to. No co ty robisz? No i zginęłam, oni wygrywają.
Tofi, gdzie jest Ewa? Idź do Ewy. Idź do Ewy.
Dobra, idę tu.
Idź do Ewy. Szukaj Ewy. Szukaj Ewy. Szukaj Ewy. Siad. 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 <laughs> Tofi. Idź do Ewy. Nie. Nie. Tak. Dobrze.
Dobra.
Nie!
Dobra, możemy tu wejść. Dobra, wchodzę tu. Skaczemy. Wii. Dobra.
Czemu tu się nie da wejść? A, tu jest drabinka. Przygotuję sobie jakby coś spluwę. To nasi, więc spoko.
Tofik! Nie! To moje buty. Co? Co?
No i spadłam, bo się zagapiłam na Tofika. Ja idę na wieżyczkę. No ej, czemu się nie da tu wejść? Widzicie, co tu się dzieje?
Chodź, Tofik, chodź. Idziesz do legowiska.
Nie mogę wejść. Halo. Nie mogę wejść na wieżyczkę. Okej. On nie umie tym sterować.
Tofik! Co on robi?
Dobra. Dobra, to my już kończymy ten odcinek.
Dobra, na YouTube.
A więc...
<laughs>
Nara.